Alleluja, Alleluja, Alleluja. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві. Він же сказав йому: один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох, і послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказав запрошеним: приходьте, бо вже все готове. І усі, як один, почали виправдовуватися. Перший сказав йому: поле купив я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. А другий сказав: купив я 5 пар волів і йду випробовувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. Ще один сказав: я одружився і через те не можу прийти. Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих.
І сказав слуга: Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місце. І пан мовив до слуги: Вийди на шляхи до заворот і змушуй увійти, щоби наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne wielebni siostry zakonne, drogi nasz ministranci, kochana mamusiu obecna z nami, szanowni drodzy parafianie, ukochani Boże dzieci. Człowiek, który zaprosił Pana Jezusa w gościnę, powiedział takie słowa, taką myśl, która naprawdę według teologii jest bardzo poprawna. Bo kiedy Pan Jezus był obok niego, kiedy oni razem z Panem Jezusem siedzieli za jednym stołem, to tak naprawdę niebo było w jego domu. I jakby on prawidłowo to zrozumiał, to słowa, które powiedział, że błogosławiony, szczęśliwy człowiek, który spożywa chleb w Królestwie Bożym, te słowa byłyby bardzo prawidłowe. Ale mając przy sobie Pana Jezusa, on myślał o niebie tak jak my myślimy, że kiedyś tam po naszej śmierci Pan Bóg weźmie nas do nieba. Pan Bóg weźmie nas do nieba. To tak jakby my teraz w tej chwili przebywali na mszy świętej, słuchamy słów Pana Jezusa, który kapłan w końcu mówi oto słowo Pańskie. Słuchamy, jak Pan Jezus nas naucza. Przyjmujemy Pana Jezusa w Komunii Świętej i jest Pan Jezus teraz, w tej chwili razem z nami, a my mówimy: Panie Jezu, my chcemy tam do nieba. Oczywiście Pan Bóg jest wszędzie, i tutaj, i tam, ale tak czysto po ludzku, to tak jakby Nie wiem, no tak powiem tutaj, wszyscy widzą, siostry przyszli na mszę świętą z klasztoru, a ja powiedział, siostry, ja by chciał teraz do klasztoru do was iść, tak? Oni skażą, no ale tam nikogo nie ma, nikt nie ma tam, wszyscy tutaj. Po co ci ten klasztor? My tutaj jesteśmy. Wiadomo, że dom to nie tylko ściany, dom to nie tylko budowa, ale tam, gdzie jest rodzina, tam, gdzie jest ojciec, matka, dzieci, babcia, dziadek, wnuki, tam jest rodzina. Jeżeli wszyscy wyjeżdżają z domu, to ta rodzina jest w podróży, ta rodzina jest w innym miejscu. To tak po ludzku jeszcze raz mówię, podkreślam, bo Pan Bóg wszędzie jest jednocześnie. Ale czy my tak samo potrafimy zrozumieć, że w tej chwili zamiast prosić Pana Jezusa, ja chcę do nieba, weź mnie do nieba, czy możemy powiedzieć: Panie Jezu, dziękuję Tobie, że to niebo jest teraz tutaj, że ja już jestem w niebie, że w tej chwili to niebo podczas mszy świętej przychodzi do nas. Oczywiście to nie jest tak, żeby wszystko zostawili, puste niebo i wszyscy święci, anioły przyszli tutaj razem z Panem Jezusem. Wszędzie jest Bóg, ale dla nas to jest takie bardzo ważne, żeby my potrafili zrozumieć, że to niebo zaczyna się dzisiaj, teraz, w tej chwili, teraz, kiedy jesteśmy z Panem Bogiem. I Pan Jezus później to wyjaśnił. Mówi, jeżeli tak chcesz zrozumieć, to był pewien gospodarz, który przygotował gościnę, który zrobił ucztę, bankiet i zapraszał ludzi, którzy już byli zaproszeni, którym wcześniej już dali znać, że tak będzie. Ludzie już byli uprzedzeni, że w tamten dzień, w tą godzinę będzie gościna, trzeba przyjść w gości. I zaczynają mówić, ja kupił pole, muszę pójść zobaczyć. I teraz pytanie, a gdzie jest taki zdrowy rozsądek, gdzie jest logika? Tutaj jakby my powiedzieli, że ktoś do nas przychodzi i mówi, czy tam sąsiadka, tak? I mówi, chodź do mnie, trzeba pomóc coś tam zrobić, bo nie wiem, coś tam przywieźli, jakieś patyki rozgruzić, czy coś tam, no jakiekolwiek sprawy, tak? Czy tam coś wynieść z domu trzeba, nie ma komu. A my mówimy, ja przepraszam, bo ja na bazarze, na rynku kupił palto i muszę pójść pomierzyć. Tak? No to jak kupił, ale jeszcze nie przymierzony, tak? Albo kupił buty, tam kamasze, jakieś butinki, ja muszę pójść do kooperacji i przymierzyć, bo ja kupił butinki, muszę pójść przymierzyć. No to gdzie jest obman, gdzie prawda?
Tak, to jest tak, jakby my poszli do szpitala i powiedzieli: panie wracz, panie lekarz, my od tabletki kupili, weźcie tymi tabletkami, wyleczcie nas. To już powinno na odwrót być, on przypisuje, a my potem idziemy kupować. I właśnie tak często jest, że ludzie <clears throat> jakby nie rozumieją, że Królestwo Boże już jest teraz, że my nie musimy umierać, żeby pójść do Królestwa Bożego. My umieramy dlatego, aby to Królestwo Boże się przedłużyło na wieczność dla nas. Na wieczność. To tak jakby, to też obrazowo, to nie ma może w tym jakiejś takiej teologii, ale to tak jakby my spóźnili się na autobus czy na pociąg i już jedziemy i kupujemy bilet w konduktora, żeby jakiś tam drugi człowiek, który sprawdza te bilety, jakiś inspektor, nie dał nam sztrafu. Czyli my już jedziemy pojezdem, pociągiem, ale w pewnym momencie kupujemy bilet, żeby już szczęśliwie dalej jechać, żeby już powiedzieć tak, w mnie, że nikt nie wygoni z tego pociągu, z tego autobusu. Ja już mam bilet, wszystko załatwione. I tak jest właśnie z tym momentem, kiedy my wchodzimy w Królestwo Boże za życia, a przez śmierć wiemy, że to Królestwo już nie będzie nam odebrane, że to już jest bilet do nieba. Bo jeszcze za życia to można się odmówić, można zgrzeszyć, można mieć jakieś, no nie daj Boże, mówię można, tak? Można mieć jakieś sumniewy takie wątpliwości, a może to nie tak, a może inaczej. Ale jak już człowiek umrze, to już jest w niebie, tak? Już z tego nie wyjdzie. To tak jak przychodzimy do domu, drzwi zakryli się, wszystko, już jesteśmy w domu, już nie musimy myśleć, jak do tego domu dojść. I dlatego dzisiaj na tej historii, przypowieści Pan Jezus tłumaczy nam, że to nie jest tak, że kiedyś, ale w ten sposób mówi nam Pan Jezus, że dzisiaj w tej chwili jesteś już w Królestwie Bożym, jesteś już zaproszony, obecny. I dlatego pamiętam kiedyś takie wyjaśnienie na jednej homilii, kazaniu, na jednej nauce kapłan mówił do dzieci, tak wyjaśniał, żeby dzieci zrozumieli, że jest Pan Bóg tutaj obecny i mówi: wy przyszli tutaj do kościoła na mszę świętą i jest z nami Pan Bóg. Ale żeby wy tak naprawdę toczno wiedzieli, to ksiądz jeszcze kilka razy podczas mszy świętej mówi: Pan z wami, żeby wy toczno wiedzieli, że jest Bóg z nami. I tak właśnie dzisiaj Pan Jezus mówi, żeby ten dom napełniał się ludźmi. I co ciekawe, to jest taki troszkę jakby drugi, następny temat Ewangelii. Idźcie na ulicę do różnych zagród i zmuszajcie przyjść do mojej uczty na Eucharystię na przykład, tak, do Kościoła, do wspólnoty świętych. I nieraz to się tak gryzie, nie wiadomo, czy zmuszać, czy nie zmuszać. Ktoś każe, każdy ma wolną wolę, każdy wybiera, ale to zmuszanie to takie inne słowo jest przynaglić kogoś. Tak jakby dać zachętę, żeby ten człowiek pragnął. Pragnął być razem z Panem Bogiem. Idźcie i zmuszajcie. I nieraz jak ktoś mówi, a mnie nikt nie pytał, że mnie ochrzcili, mnie nikt nie pytał, że mnie pacierza uczyli, a mnie się nikt nie pytał, że mnie do kościoła uczyli chodzić. No ale ciebie też nikt nie pytał, czy ty chcesz, czy nie chcesz, ale ciebie karmili, jak byłeś małym, czy malutka jeszcze jako dziecko, to nikt się nie pytał, czy tobie zimno, czy ciepło, tylko ubierali ciebie, bo inaczej to byśmy umarli. Jakby tato, mama nie zadbali o nas i tak w tym znaczeniu nie zmuszali nas ubrać się, najeść się, to by rzeczywiście my byśmy nie dożyli do dzisiaj. Bo człowiek jest ten malutki, człowiek jest bezradny. I tak naprawdę nikt się nie pytał, ani mnie, ani was, czy my się chcemy urodzić, tylko Pan Bóg z miłości dał nam życie i z tej miłości rodzice nas przyjęli i przyprowadzili nas na ten świat. I my teraz możemy się cieszyć takim życiem i swoim życiem i powołaniem, do którego Pan Bóg nas wezwał. I my też nie możemy mówić, bo mnie się nikt nie pytał. Tylko to wszystko jest z miłości. I dlatego Pan Jezus mówi, zmuszajcie. I jak nieraz bywa tak, u mnie było dużo razy w życiu, jak z kimś tam rozmawiam i pytam się, czy wy wierzący, czy chodzicie do kościoła, a to jest moja sprawa. Na przykład ostatnio tam byłem w Kamieńcu Podolskim i tam przyjeżdżają różne ekskursje, wycieczki i ktoś tam przyjechał z Kijowa, ja przyszedłem, jak raz była ekskursja po kościele, podchodzę, pytam się skąd wy, jak daję obrazki na pamiątki i tam dwie osoby mówią, a nie, nie, my nie weźmiemy, my nie chcemy. A ja każę, ale to pamiątka, nie, bo mnie pamiątka w głowie. Ja mówię, a ty pamiętasz, jak masz na imię? I taka cisza. Ja mówię, no to скажи, jak тебе звати? No Natasza. A кажу, що забула чи що? No jak pamiątka w głowie, no to od razu mów. Nie, ona taka <laughs> jakaś, jak to spieszona, przestraszona. I ja mówię, ja nie to, że ciebie naprawdę zmuszam, ale kiedyś może ten obrazek tobie się przyda, ja mogę ci wydrukówkę dać. Może fotografię razem zrobimy. Nie, fotografii też nie. Ale na twój telefon nie, nie chcę. Tak? I teraz jest pytanie, czy Człowiek, któremu ktoś chce zrobić coś dobrze. Ja już nie mówię, że tam klękaj, módl się, idź do komunii, do spowiedzi. Prosta rzecz. Tak? Przywitać się, wziąć jakieś, nie wiem, broszurkę z kościoła. I czy ja mogę zmuszać? I pyta się, a czemu mnie zostawiacie, tak? Czemu mnie zmuszacie? Ja mówię, słuchajcie, bardzo dobrze, że wy przyszli do kościoła, to ja już nie muszę zmuszać. Ale ja chcę was zmusić do tego, żebyście ten kościół zapamiętali. Że to nie jest tylko muzej, jakieś tam kartiny, tylko to jest miejsce modlitwy, obrazy. Tutaj msza święta odprawia się i każdy, kto tutaj wchodzi, za niego się modlimy. I mówi, i czy wy tego chcecie, czy nie, my często na mszy świętej modlimy się za wszystkich ludzi, jakie do tego kościoła przybywają. I pytam się, rozrzeszajcie za was молиться? Machają głową, da. No to вже was nie zmuszuję. Ale zobaczmy, jak w świecie jest pobudowana cała, powiedzmy, ekonomika. Czy to nie jest zmuszanie, jak są reklamy? Czy to nie jest zmuszanie, jak ciebie ktoś zastawia tam, nie wiem, w kooperacji przyjdziesz, kupujesz jakąś, a nie, weźmij to i wo. Jak, a nie, mnie nie trzeba, nie, nie, ale weźmij, to ono dobre. No to oni mają prawo zmuszać, tak? A my, żeby zaproponować Pana Boga, to od razu jesteśmy jakoś tak nieprawidłowo przyjmowani, że my kogoś zmuszamy. Ale do dobrych rzeczy nieraz trzeba jakoś tak głośno powiedzieć. Może to z boku będzie zmuszanie, ale jeżeli ja wiem, że to jest dobre, jeżeli ja wiem, że to jest pożyteczne, to ja mogę zaproponować. Naprawdę. Ja mogę zaproponować. Kiedyś byłem takim świadkiem w szpitalu, tam znajomego lekarza odwiedzałem, no i on przyjmował tam ludzi i ktoś pyta się, pani wracz, a jakie tabletki tam brać? A on tak, nie wiem, czy to ze względu na mnie, czy to rzeczywiście taki był przekonany w swoim sercu i mówi, a от бачите, ksiądz, йдіть, сповідайтеся, моліться, i Bóg wam pomoże. Ale ja хочу лікарства, а я потім вам випишу. Вийдіть до kościoła, ja wam потім випишу. I ten człowiek tak patrzy się i każe, a що робити? Я кажу, ну йдіть, врач каже, то ж не я. Йдіть до kościoła, a потім підете в аптеку. I my czasem zapominamy, że Pan Bóg jest pierwszy lekarz. I ktoś może powiedzieć, bo ten wracz, ten lekarz zmusił kogoś. Nie, nie zmusił. On powiedział prawdę, że jak Pan Bóg nie pomoże, to najlepsze lekarstwa nic nie zrobią. I my czasem boimy się coś zaproponować, coś powiedzieć, ale czy ja nie mam prawa mówić o Panu Bogu, w którego wierzę, mówić o Panu Bogu, któremu jestem wdzięczny za dar życia? Czy ja mam się wstydzić Pana Boga, który mi podarował dzisiejszy dzień?
Czy ja mam o kimś drugim mówić? Czy nie mogę mówić o Panu Bogu, który jest dla mnie bardzo dobry, który mnie kocha? I dlatego mówię Pan Jezus, idźcie i zmuszajcie wejść. I to nawet nie słowami, ale my powinni żyć tak, aby drugiego człowieka zmusić do tego, żeby on w takim dobrym znaczeniu zaczął nam zazdrościć, że nam tak dobrze z Panem Bogiem, że my jesteśmy szczęśliwi, że pomimo różnych trudności w życiu jesteśmy szczęśliwi, że Pan Bóg jest z nami i że my możemy być z Bogiem. I żeby ludzie to wiedzieli, żeby oni chcieli zazdrościć, chcieli naprawdę być tak samo jak my po naszej stronie. Chcieli pragnąć takiego życia z Panem Bogiem. I to nasze życie powinno o tym świadczyć. Nie to, że my tam jesteśmy, nie wiem, tam bogaci, wszystko mamy, wszyscy nas znają, tak, żeby tutaj, jak pamiętam, kiedyś jednego ministranta spytałem się, no tak w zakrystii siedzieli chłopaki, ja mówię, no kto z was chce być tam lekarzem, nauczycielem, księdzem? I oni tam, jak było ich tam 5 czy 6, mówią, my chcemy być księdzami. Ja mówię, no a czemu? Może ktoś chce być jakimś tam, nie wiem, nauczycielem. I jeden chłopczyk każe, ojcze, a wy patrzyli, żeby вчитель na Mercedesie jeździł? Nie, a ksiądz jeździ, każe. No, от taka zachęta. Ale to nie w taki sposób mamy zachęcać, tak? Tylko żeby my byli świętymi, żeby do ludzi podeszli, żeby mogli z człowiekiem porozmawiać, żeby mogli się zainteresować tym człowiekiem. To jest dla nas ważne. Żeby mieć miłość do drugiego człowieka. I tak jak mówili o pierwszych chrześcijanach, zobaczcie, jak oni się kochają. I tak możemy dzisiaj powiedzieć o świętym Karolu Boromeuszu, jak czytaliśmy na początku mszy świętej, jak była bieda, jak była choroba, jak ludzie szukali schronienia, to on swoje mieszkanie, swój pokój, swoje łóżko oddał dla tych ludzi. Był miłosierny. I to zachęca ludzi, żeby my chcieli być takie same. Dlatego inni ludzie, patrząc na nas, będą pragnąć już nie przymusowo, ale będą w duszy przynagleni, żeby pójść za Chrystusem. Prośmy Pana Boga o taki dar życia, żebyśmy byli żywymi świadkami zmartwychwstałego Chrystusa. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.